Hejka wszystkim, z tej strony Umbra. Dziś będzie wchodzenie na konta widzów trzy, więc bez przedłużania zaczynajmy. Dziś jesteśmy na koncie Magdalena Armword. I tak, pozwoliłam robić wyścigi. Zrobię też jej reputację i zrobię wyścigi na tym koniu, bo na swoim startowcu widziałam, że ma piętnasty poziom. Przebierzemy ją. Więc też za dużo nie możemy tutaj porobić na tym koncie, bo nie ma Star Ridera. Ale okej. Team tutaj widzę, że też nie ma w ogóle prawie ciuszków. Ale coś tu ma. Może coś się uda nam tutaj ładnego wymyślać. Czyli na przykład założymy to. Mm, założymy to. Jak coś to to wezmę, może zmienię. Te rękawiczki są ok, jakie ma. Na kask zmienimy. A ja sobie to tak, żeby ładnie to wyglądało. Zobaczmy jeszcze buty. Które buty lepsze? Dobra, na razie zostawię te. Ale widzę, że tutaj wyboru z siodłami nie ma, bo tu widzę, że ma też już same startowe takie. No dobra. Albo może zmieńmy jednak na tą. Dobra, zostawmy jej jeszcze te spodnie, ale kask niech taki zostanie. A te rzeczy odłożę. A nie, to... to, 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 to. Ach. Tutaj. Damy. To dam tutaj. A to dam tutaj. Dobra, teraz... Ja miałem w sumie ze startowca. Ale dobra. Jedziemy. On ma tylko dwa konie na startowcu, właśnie ma ten piętnasty, dlatego nie mamy nic tu zbyt zrobić. Weźmiemy sobie czaprak, siodło i ogłowie. Weźmiemy i ubierzemy to, żeby pasowały. No dobra, założę jeszcze to. Dobrze, teraz pójdziemy robić wyścigi. Zrobimy jeszcze jakąś reputację. Eee, I jak już skończymy w Forcie Pinta i w stajni Morland, to chyba skończymy, bo, bo chyba właśnie nie może jechać już tak bez strefy Star Rider. No chyba, że jeszcze zrobimy na wzgórzu Nilmera.
I, ale teraz zrobimy reputację. Nie wiem, co jeszcze mogę wam powiedzieć. No ale dobra. Jak będziecie chcieli, żebym nagrała na waszym koncie, no to musicie na pewno posiadać ten, yy, tego, jak to się nazywa, Discorda, żebym mogła się z wami jakoś skontaktować. No ale dobra. A, tu woda. Zaraz pójdziemy jeszcze opróżnić tutaj wiaderko z wodą, bo ma mało. I poza nagraniem też y, zrobiłam y, na tego kuca właśnie, je, dałam jedzenie, takie rzeczy codzienne, tak samo jak na tego, tego y, startowca. No ale dobra, bo ja tu tak gadam, gadam. A, i fryzury też sobie sprawdziłam poza nagraniem i ona miała drugie takie same, tylko że... No, tylko że ciemna, czyli czarna. Tam takie ciemno-brązowe. No. A my tutaj robimy reputację znowu ziemam. Aktualnie, kiedy to nagrywam, to jest godzina... Która jest godzina? Już wam mówię. To jest godzina dziewiąta pięćdziesiąt pięć. Więc wcie- wcześnie. Powiem, że wcześnie. Ale okej. Wsiadamy na konika. Idziemy odebrać reputację. Zrobimy wyścigi, żeby jakiś kolejny poziom uzyskać na tym kocyku. I zrobimy jeszcze trochę reputacji, później jeszcze trochę zrobimy wyścigów, no. Ale dobra, tam była tu gadu, gadu, gadu. A my się zajmiemy wyścigami. Jedziemy. Uff. Nie wiem, co gadać. Nie chcę też tutaj, nie chcę przynudzać, ale też nie chcę, żeby ten filmik był krótki, ale też nie chcę, żeby ciągle była jakaś muzyka, bo to też jest bez sensu. No ale dobra, widzę się z wami, jak zrobię wszystkie wyścigi, bo to bez sensu, żebyście tu patrzyli i się nudzili. No więc wyścigi już zrobiliśmy. Zbieram sobie zielonki. Zobaczymy, czy uda nam się, ale zapewne nie uda nam się na, tutaj teraz dobić tego E, dziesiątego tutaj, no właśnie, bo tu jeszcze jeden wyścig był. A tu mistrzostwa się odbyły. Dobra, to teraz idziemy sobie do Fortu Pinta. Albo nie, najpierw na wzgórze Nilmera sobie pojedziemy. Później pojedziemy sobie z wzgórza Nilmera, pojedziemy sobie do Fortu Pinta zrobić wyścigi. No i nie wiem co jeszcze. I może w Fortu Pincie, jak nam się uda, to zrobimy jakąś e, reputację. Ale dobra, jedziemy. Jesteśmy już przy wyścigu. To robimy. trzy, dwa, jeden. Ja lubię ten nawet wyścig, ale nie tak, żebym go chciała robić zawsze. Ale nawet go lubię, ale nie tak bardzo jak e, inne wyścigi. E, no i nie wiem, no. Wychodzimy już, zrobiłam wyścig. E, I tak. Wychodzimy. Bierzemy i jedziemy do Fortu Pinta podwózką. Ta podwózka nie działa. A, zapomniałam, przecież ona nie ma konta Star Rider. Dlatego nie ma podwózki. <laughs> No więc jesteśmy już w Forcie Pinta. Robimy wyścig. Nie chcę mi się robić zadanek, dlatego nie zrobimy zadanek. <laughs> Reputacji też by się już nie chce robić. Um, Umbry raczej jej się nic nie chce robić. <laughs> Uderzyła bez skały. Wyścig skończony. Czas odebrać zielonego żetona.
Szarego.
I teraz pojedziemy, gdzie my teraz pojedziemy? Nie wiem. Dobra, bo nie ma Star Ridera, dlatego nie może chyba gdzieś indziej jechać. Bo nie ma Star Ridera, tylko Fort, Wzgórze Nilmera i Moorland. No to tak. To zakończymy chyba tutaj ten filmik. Chciałam jej zrobić więcej, ale no niestety nie ma Star Ridera, więc tutaj za dużo nie zdziałamy. Dlatego ja już się chyba z wami pożegnam. No to pa pa!